No widzowie, dzisiaj budujemy lodowisko w Minecraft. Dobra, to zabierzmy sobie itemki. Trzeba wziąć płotek. Przyda nam się. I będziemy też... Łyżwy to będą jako buty ze zbrojki. Dobra, najpierw wykopmy sobie wyznaczone miejsce na lód. Tak. Ono będzie nawet duże. A naokoło niego będzie lód, żeby nikt nie wypadł. I może dzisiaj nagramy z Sassy Boy na jego kanał coś z tego lodowiska. Cyk, budujemy. Wykopię teren i do was wracam. No to zaraz będę. Dobra, wykopałem już tyle, a resztę będę tam wykopywać z wami. No to kopiemy. Tylko trzeba tu dziurki sobie wejść. Jak najszybciej. Cyk. Nie pytajcie, czemu buduję tę drewnianą siekierką. Dobra. Subskrybujcie kanał Sassy Boy, bo na 50 subów będzie robił live'a ze Stumble Guys. No teraz nagrywa ciągle filmy z Minecraft, nie z Minecrafta, tylko ze Stumble Guysa. I ci ludzie, którzy mnie oglądają, a mnie hejtują, weźcie, przestańcie. Tak, bo był taki komentarz. Stumble Guys to tam, gdzie był taki filmik, że mama czy Stumble Guys. I tam ktoś sobie napisał, że Stumble Guys to GO.
I to jest denerwujące. Bo jak będą takie komentarze ciągle wchodzić, to jak tego kogoś zgłoszę po prostu. Ci, którzy mnie ciągle hejtują, a mnie oglądają, mówię wam lepiej, nie hejtujcie mnie, bo was zgłoszę. Bo to serio jest denerwujące. Jak ktoś cię ogląda, subskrybuje, a jak to? A cię zgłasza i hejtuje. Jak ktoś ma kanał, to wie, o co mi chodzi. Niektórzy lubią Stumble Guys, a niektórzy nienawidzą. Ja lubię średnio, a Sassy Boy mega lubi Stumble Guys. Bo jest mega dobry w Stumble Guys. I ma prawo go lubić. Jego też hejtują czasami, że Stumble Guys to to samo, co wam mówiłem. Jak możecie, to przestańcie mnie hejtować i przestańcie hejtować Sassy Boya. Bo on dopiero niedawno założył konto, a już ma dużo hejtów. Bo ja zacznę wyłączać komentarze, jak będę u mnie hejtować ludzie. I nikt komentarza nie napisze wtedy. A trochę bez sensu. Tak samo kiedyś mega lubiłem Paliona, to tak samo było z Palionem. Kiedyś to tylko Palion, muzyki Paliona na YouTube'a się wstawiało. I każdy hejtował, że Palion to noob, Wojan to koks. Teraz wolę Wojana, jak mam oglądać kogoś z nich. Dobra, wracam do was, jak skończę to budować. Dobra, gotowe, to teraz wypełniamy lodem. Dobra. Intensywne wypełnianie. Intensywne i szybkie w miarę.
Dobra. Tutaj cyk. Teraz kolejny pasek. Cyk. Posłuchajcie sobie tego ASMR. Jak w ogóle to słyszeliście. Czekajcie, gdzie się zwiększało dźwięki? Cyk. Ustawienia. To. Dźwięk, o. To muzyka. Wszystko mam na 100%, co jest? Tak cicho jest. Jak niszczę. O. Cyk. Możecie napisać w komentarzach, czy lubicie Gowera, jak w ogóle będą włączone. Jeszcze trochę zostało, później będziemy robić zabezpieczenie, żeby nikt nie wypadł. I później taki jakby, taki można powiedzieć mini sklepik z orzeźwami.
Owca wypadł stąd. Czemu ja przeszłam po dziurze i nie wpadłam do niej? Co jest? Dobra. Ogólnie to mam cały czas dzień włączony. <clears throat> Więc dlatego. Nie gadaj, że ja Co? Nie, mnie tu wpycha, czekajcie. Aha, ja mogę. Nie, teraz wpadłem. Już myślałam, że mogę sobie po dziurach chodzić. I ostatni pasek. Dobra. Teraz mi jest potrzebny blok trawy. O tak. No dobrze mówiłam, że blok trawy, bo tutaj nie wygląda to za ładnie. I puciu, puciu. Dobra, i teraz trzeba otoczyć, żeby nikt sobie nie wypadł. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Czekajcie. Dobra, jest symetrykan. Symetrykan. Nie wiem, czemu symetrykan, ale okej. Już będę latać sobie lepiej. Stawianie płotków już nie będzie takie szybciutkie. Nienawidzę, jak stawiam płotki i takie dziurki mi się robią pomiędzy. Właśnie o to chodzi. Szara owca. Dobra, udało się. Tutaj będzie, jak to się nazywa? Jak są płotki, to jak to, o, jak to się nazywa? Oto. O, brama. Dębowa brama. Tutaj będzie takie coś. Wchodzicie z łyżwami.
I tutaj będzie taki jakby sklepik z łyżwami. Że płacicie dla diaksika i kupujecie łyżwy. O, nie można wejść, zapomniałam. Dobra, to teraz zajmiemy się tym pomieszczeniem. Co ja robię? Ono będzie takie ładne, drewniane, z ciemnych desek. Płotki, nie płotki, tylko schodki. Dobra. To są... A to są ze świerku, ja chcę z dębowych desek. Czy tam jak one się nazywają. To nie te, to te są. Czekajcie, nie tak blisko tej furtki. Dobra, tutaj gdzieś będzie. Nie no, może jeszcze troszkę dalej. Bez przesady, tak blisko. 2, 3. Będzie tak. Ono będzie na 6. Teraz mam zamiar tak fajnie postawić schodek, tylko nie wiem, czy mi wyjdzie. Nie tak. Tak jakby do góry nogami. Dobra, niech będzie tak. Zbuduję to pomieszczonko i do was wracam. Dobra, widzowie, pomieszczenie skończone. Wygląda ono tak. Trochę takie dziwne, ale jeżeli nie ma nikogo w środku, to klapy są tak. Jak przychodzę, to od razu otwieram klapy, a jak wychodzę, to zamykam. Tutaj jest wejście, otwieracie, wchodzicie, zamykacie. Pewnie pytacie się, po co są te dywany. One są po to, że pod nimi są takie latarnie morskie. Już mówię, no, latarnia morska. Zrobiłam na 6 i na 5 kratek, jak dobrze pamiętam. Teraz bierzemy sobie skrzyneczkę. I co ja robię? Dobra. I w tej skrzyneczce będą nasze łyżwy. Pewnie się... Chyba już wam mówiłam w tym odcinku, że łyżwy to będą buciki. Będziemy mieli takie łyżwy. Po dwie pary będą. Takie łyżwy. Takie łyżwy. Takie złote. Takie. Takie.
I każde łyżwy będą kosztować po jeden diament. Cyk. Dobra, i teraz trzeba napisać tabliczkę, że po ile są te rzeczy. Gdzie by tu napisać? Napiszemy tam na górze. Teraz tylko trzeba wziąć tabliczkę, która chyba jest tutaj.